Witamy Państwa serdecznie z Barcelony, z tego stadionu, który dla wielu tysięcy kules jest jak piłkarska Mekka.
Pues llegó la hora del partido. Ahí saltan los jugadores al campo.
To spotkanie komentować będą dla Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski.
Un gran aplauso para ellos.
To spotkanie może dać nam odpowiedź, kto w tej serii meczów będzie górą. Przyznam, że nie mogę się już doczekać tego spotkania.
Darku, do tej pory prezentują formę godną mistrza i dziś mają szansę pokazać, że na to miano zasługują. Jeśli sięgną po komplet punktów, będą świętować tytuł. Wszystko zależy od tego, czy nie zagrają tu na zbytnim luzie. Myślę jednak, że trener zadba o to, by wyszli na boisko skoncentrowani, ale nie spięci.
Aj, słabe wybicie obrońcy, wciąż jest zagrożenie. Lionel Messi dobrze odebrał mu piłkę w groźnej sytuacji. Udany pressing, mają piłkę. Ma sporo możliwości. Dobrze, do przodu. Dybala. Przy piłce nadal Dybala. Potężne uderzenie, było blisko.
Potężne, ale niestety niecelne. Gdyby to wpadło, byłaby ładna bramka.
Salah. Salah oddaje piłkę rywalowi. Cristiano Ronaldo jest z piłką coraz bliżej pole karne. I stracili piłkę. Ale śliczne podanie. Kylian Mbappé. No i to dośrodkowanie blokuje obrońca. Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne. Cóż, chyba będzie chciał jak najszybciej zapomnieć o tym uderzeniu.
Pełna zgoda. Nie wiem, czy nieczysto trafił głową w piłkę, czy po prostu mu ten strzał nie wyszedł.
Aleksandro. Artur. Cristiano Ronaldo przy piłce. Stuprocentowa sytuacja Mané. Wyciągnięty jak struna, sięgnął piłki. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Ale znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. Podanie Salaha trafia do rywala. Mbappé. Zawodnik był na spalonym.
Pjanic. Kylian Mbappé. Mané. Ronaldo. Ronaldo, strata. Luka Modric. I kolejna strata. Lionel Messi. Dobra akcja. Ma trochę miejsca na strzał. Piłka w siatce, a zatem tracą bramkę. Perspektywa triumfu w dzisiejszym spotkaniu się oddala.
Jeszcze wszystko jest możliwe, ale czasu mają coraz mniej, aby odrobić bramkę, a potem jeszcze objąć prowadzenie. Teraz poznamy, ile w nich dojrzałości.
jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Podanie lobem do Messiego. Ajaj, przedobrzył teraz i to mocno.
Pomysł, by wrzucić piłkę bramkarzowi za kołnierz, dobry, ale wykonanie, no, musi nad tym popracować.
Luka Modric. Przy piłce Mbappé. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. No i Cristiano Ronaldo. Sadio Mané. No, wyręczył teraz bramkarza. Spójrzmy na to podanie. Messi. Dobre podanie, minęło linię obrony. Gol, kolejny gol dla przeciwników. Oj, nie tak to się miało układać, panowie.
Pomeczową fiestę będzie trzeba przełożyć. Teraz niech się skupią na ograniczaniu strat, bo może być gorzej. No i mamy powtórkę akcji bramkowej. Golkiper zdołał odbić trudny strzał w długi róg, ale miał pecha i piłka trafiła do nacierającego rywala, który nie miał już problemów, by umieścić piłkę w siatce.
Artur. Mané. Cristiano Ronaldo przy piłce. Ładny zwód Cristiano Ronaldo. Piłka u Mané. Mbappé.
Świetnie blokuje ten groźny strzał. Pięknie, prostopadle, Messi. No i strata piłki. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Gol! Rewelacyjnie to zrobili, kibice szaleją.
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol. Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę pierwszą interwencję. Stanął na wysokości zadania, dobrze obronił.
Gol del equipo visitante, para que no se diga, con el siete, Ronaldo.
Naprawdę nie może mieć sobie wiele do zarzucenia. Przy dobitce nie miał już niczego do powiedzenia.
Kiepskie krycie, no i napastnik teraz urywa się obrońcy. Złe zagranie i Barcelona traci piłkę. Bonucci. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Niezwykle ważna interwencja obrońcy. Dybala. Stracili teraz piłkę. Przedarł się przez obronę. Ajaj, to powinno wpaść.
Mądrze uderzył, nie na siłę, ale no cóż, czegoś zabrakło. Może za długo się zastanawiał.
Dwa do jednego po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Oglądanie tak wyrównanego meczu to doprawdy czysta przyjemność.
Tak, statystyki potwierdzają, że obie drużyny grają na podobnym poziomie i w tym momencie spotkania nie sposób przewidzieć, kto zwycięży.
Właśnie rozpoczęła się druga połowa. I rzut wolny dla Barcelony.
Pjanić. Łatwo mija pilnującego go obrońcę. Pewnie wybronił ten strzał, chociaż nie było tam wielkiego zagrożenia. Luka Modric. Przy piłce Dybala. Dybala. Ronaldo. Ładna okazja. Piłka ląduje w bramce. Tak, tu był spalony. Sędzia podnosi chorągiewkę.
Bramka więc nie zostanie uznana.
Salah. Piłka u Jordiego Alby. Griezmann. Barcelona traci piłkę. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Barcelona wznowi grę z autu. Griezmann. Teraz Griezmann z piłką. Jordi Alba. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił.
Aviso importante para el propietario de un deportivo amarillo de marca española y matrícula par.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę.
Acérquese a la cabina de la entrada del parking, por favor.
Ależ wywiódł obrońców, no ma niepowtarzalną szansę. I broni to Ter Stegen. Świetnie się zachował Niemiec w tej sytuacji. No, bramkarz mocno i daleko na połowę rywala. Jordi Alba. Umtiti ma piłkę. Złe zagranie i Barcelona traci piłkę. Za chwilę może być dogodna okazja. Mocno, ale niecelnie.
Fatalne pudło. Mógł to lepiej wykończyć albo po prostu zagrać do któregoś z partnerów.
Jordi Alba. Sergio Busquets ma piłkę. Podają między sobą na własnej połowie. Oni już nie muszą atakować. Nieudane podanie Messiego. Strata piłki. Prostopadłe podanie. Będzie groźnie. Dobra interwencja obrońcy. Niebezpieczeństwo zażegnane. Odegrał ponownie piłkę. Barcelona w swoim stylu. Długa wymiana podań. Usypiająca dla rywala.
Cristiano Ronaldo. Stuprocentowa sytuacja Mané. Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze.
Jakże teraz było blisko wyrównania. Jest tylko jedna osoba, która temu zapobiegła.
Odważnie wyszedł do tej piłki bramkarz i uprzedził napastnika. Bardzo dobre zachowanie. Jeszcze dwadzieścia minut tego meczu przed nami. Antoine Griezmann. Lionel Messi. Gol! Messi, Messi, Messi! Cóż dodawać więcej? Fantastyczny wolej Argentyńczyka.
Mamy powtórkę tej bramki. Wszystko zaczęło się od wzorowego dośrodkowania. Doskonale zaadresował je do kolegi. A Messi pokazał, że nie trzeba mieć postury zapaśnika, żeby sobie poradzić z rywalem na plecach. Bardzo ładnie to zrobił Argentyńczyk.
I teraz strata. Lionel Messi. Sporo miejsca na skrzydle. Ma miejsce, by dośrodkować. No i bramkarz bez większych problemów, ale trochę ryzykował. Podanie do Messiego. Ależ gorąco, ależ tutaj się przed chwilą zrobiło niebezpiecznie.
Tiene del equipo visitante.
Gdyby nie ta interwencja, mielibyśmy bramkę.
Tres cambios a la vez.
Bardzo dobre ustawienie i wyczucie intencji strzelającego, no ale od tego właśnie są obrońcy.
A descansar a la banda con el diecisiete, Modric.
Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać piłki.
Con el cinco, Artur. Y con el diecinueve, Bonucci. Entrará en su lugar con el nueve, Morata.
Piqué.
Con el veintitrés, Draxler.
Kolejne celne podanie potwierdza swoje nieprzeciętne umiejętności.
Y con el catorce, Juan Bernat.
I rzut wolny dla Barcelony.
Popatrzmy, może spróbować szczęścia, chociaż jest dość daleko. Gdyby pokusił się o strzał, moglibyśmy...
O, kiepsko wykonany ten rzut wolny. Zupełnie nie tak to miało wyglądać.
Piłka najwyraźniej nie była mu posłuszna. To trzeba ćwiczyć na treningach aż do znudzenia.
Kylian Mbappé.
Kibice, którzy szykowali się tutaj do fetowania mistrzowskiego tytułu, na pewno nie byli przygotowani na taką klęskę. Tej straty zapewne nie da się już odrobić.
Rzeczywiście, nie wiem, może nie sprostali presji, ale zagrali dzisiaj zdecydowanie poniżej oczekiwań. Dali rywalom za dużo swobody i to się zemściło.
Mija osiemdziesiąta druga minuta spotkania. Osiem do końca. Będzie okazja do kontrataku. Niechlujnie rozegrali tę kontrę. Zbyt łatwa strata. Faul, tak, ale sędzia stosuje przywilej korzyści. Morata. No i Cristiano Ronaldo. Może uderzać na bramkę. Bramka kontaktowa! Zostało jeszcze tylko kilka minut, ale jeśli nadal będą tak atakować, to kto wie, czy nie uda się wyrównać, a może coś więcej.
Gol del equipo visitante, para que no se diga, con el dieciocho, Mbappé.
Trzeba tylko jeszcze trochę przyspieszyć. Trener też to pokazuje. Łatwo nie będzie.
Umtiti. Piłka u Jordiego Alby. Wymieniają między sobą podania. Czekają już w zasadzie na gwizdek sędziego, który potwierdzi ich wygraną i skończy mecz. Cristiano Ronaldo. No, błąd, strata. Czyhali na błąd przeciwnika i się opłaciło. Przejęli piłkę. No, kto przejmie tę piłkę? Griezmann. Może teraz ruszyć skrzydłem. Powinien dośrodkować. Griezmann! Spróbują podwyższyć prowadzenie z tego rzutu rożnego. Gol na pewno rozstrzygnąłby to spotkanie. Obrońca wyjaśnia sytuację. Chwila oddechu. Sędzia kończy spotkanie i myślę, że zawodnicy odczuwają duży niedosyt.